Witam, oto porównanie czterech farb. Dekoral, ściany i sufity. Farba akrylowa do wnętrz i śnieżno-biała. System wzmocniony bieli tytanowej. Podkład powierzchniowy farba, prawidłowe. Mikro wentylacja powierzchni. Oczywiście do używania wewnętrznego, do wnętrz. Farba OK. Niżej mamy białą farbę akrylową Luxens. dziesięć litrów, sto trzydzieści metrów kwadratowych. Ta Dekoral sto dwadzieścia metrów kwadratowych. I teraz porównanie. Dekoral ściany i sufity działa jak najbardziej dobrze. Pokrywa, koszt około osiemdziesiąt złotych powiedzmy. Plus minus. No, powyżej osiemdziesięciu złotych. Luxens farba siedemdziesiąt sześćdziesiąt złotych. Nie kryje, jest słaba, ma kiepskie krycie. Lepiej się w to nie bawić. Malowanie trzy cztery razy. To dwa razy jest ok. <clears throat> Teraz następna farba Dekoral. Eko biała. Farba po prostu fatalna. Do niczego się nie nadaje. Kosztuje teraz tyle samo co Dekoral. Ten akrylowy do wnętrz, ściany i sufity. Ten Dekoral Eko Biała kosztuje tyle samo i zachowuje się jak woda. W ogóle nie kryje kompletnie. Farba beznadziejna. Koszt około osiemdziesiąt złotych. Ob-, ceny obu farb są porównywalne. Firma Dekoral jest firmą, która produkuje raczej farby dobre. Jednak to im nie wyszło. Nie wiem, eko jakieś specjalne, ekologiczna, ekonomiczna. No cena taka sama jak ściany i sufity, ale krycie nieporównywalnie beznadziejne. Ostatnia farba Aquatex Supreme Kabe szwajcarskiej firmy, dziesięć litrów, która kryje najlepiej, ale kosztuje również najdrożej. Jest to wydatek już około dwieście złotych za dziesięć litrów. Czyli tak, najtańsza farba nie kryje w ogóle. Dekoral, ściany i sufity, rozsądna cena, rozsądne krycie. Dekoral Eko Biała do niczego się nie nadaje. Nie wiem, pomalowanie czegoś, nie wiem, no po prostu się nie nadaje, kompletnie nie kryje. To też farba akrylowa. No i Kabe farby, nie jest to jakiś wybitny super, super farba, ale w porównaniu do tych farb najlepsza, ale jak ktoś nie chce wydawać dwieście złotych, kosztuje nawet d-, ponad dwieście złotych, yy, na Allegro, dwieście osiem, dwieście dziesięć, wiadomo, plus koszty wysyłki. Ja kupiłem ją za sto dziewięćdziesiąt osiem bodajże w hurtowni.
Ale to już inna sprawa. Porównywalne krycie z tym. To znaczy, no pewnie jest dużo lepszy ten A Q K B, szwajcarska technologia, w porównaniu z tym dekoralem ściany i sufity za osiemdziesiąt złotych, ale ten dekoral też daje radę. I farba Supreme Aquatex oczywiście w porównaniu do tych innych farb kryje najlepiej. Wszystkie te farby są białe. Najlepsza Aquatex, najgorsze te dwie. Biała farba akrylowa, to można zrozumieć ze względu na cenę, ale ciężko zrozumieć tego dekorala, który kosztuje tyle samo. Więc polecam dekoral ściany i sufity, nie polecam Luxens, nie polecam, polecam dekoral Eko Biała. Supreme Aquatex polecam jak najbardziej, ale no to już jest farba, która kosztuje dwa i pół raza drożej od tej. Kryje lepiej, ale no i tutaj jeszcze oczywiście jest, że ta farba jest bez gruntowania. No to też jest w razie czego jakaś oszczędność. I szybciej można zrobić. Już dziękuję i pozdrawiam.